No to mamy. No to prowadźcie chyba do bossów, nie? Pobocznych. Dwa jeszcze, mówicie, są. To miał być... Znaczy, to, to jest uważane za jeden z najtrudniejszych bossów w grze, ale może też większość ludzi nie wiedziała, że trzeba statuetki rozjebać albo... No. Znaczy, bo on był do, dosyć trudny, ale kurwa, no to był normalnie to była zwykła walka, to nie było jakieś chuj wie co, no nie? Aha, wiem gdzie, no. Mogę się tam przenieść. O, mogę się przenieść. To było spoko, takich bossów to chcę. I po prostu wiecie, każdy inny boss ma jakieś inne ruchy i ty musisz po prostu rozpoznać, nauczyć się i mu najebać, nie? A nie, że ci nagle, kurwa, z ziemi na przykład wyskakuje jakaś macka, która ci połowę życia zabiera, bo chuj, bo losowo, bo tak, nie wiem. No nie? To już jest z dupy, nie, nieprawdaż? Masakra. To, to było spoko, to mi się podobało. Dobra, przeniesiemy się. Nisko przy windach tu. Ukryty patent na Fiumę to triggerowanie u niego ataku, który opóźnia jego drugą fazę. A, jest coś takiego, tak? Ta druga faza też nie jest tragiczna, tylko że włącza się panika, dlatego że nie widzisz tej jego broni do końca, nie wiesz, jaki ma zasięg, czy ten, wiesz, jest po prostu taki wielki płomień, no nie? I nie wiesz, czy kurwa zdążysz po prostu zrobić unik, czy nie. I ten unik ci się pierdolą wtedy. Pierwsze stusa przy nim, on chce kontrolować i nie odpala drugiej fazy. Aha. No nie wiem, nie rozumiem szczerze mówiąc, ale już teraz nieważne. Znaczy nie wiem, jakby to miało wyglądać, szczerze mówiąc, ale nieważne. No i dobra, to tu są te drzwi, co? Czyli dwa razy na górę, tak?
Spoko. To chyba tu, nie? Aha, ta, dobra, dobra. Kiedy wykonuje atak z nad głowy dużym mieczem, ten się zaczyna lekko jarzyć, póki trwa żar na mieczu, nie może odpalić drugiej fazy. Ten atak triggeruje się, jak postać używa przedmiotu jak Estus. Aha, o kurwa. Nie no, jak on by był leczony, to by była lipa, naprawdę. Ale bez tego leczenia to nie jest jakiś hiper, hiper, hiper trudny, naprawdę. Moim zdaniem. Ale jest, no... No jest trudny, no. Po schodach zaraz pójdziemy. To jest chyba znowu w tym w dupie tej, kurwa, tu. Tutaj to były te żary. To na pewno tu? Nie żary, tylko kurde kliny. Okej, czyli nie mam kluczów teraz, kurwa. To były te drzwi. Chuj wie teraz, nie? Przecież też starałem się być wszędzie. O kurwa. Żeby bossa najebać klucze, trzeba mieć nawet... Dobrym patentem na triggerowanie go to rzucać w niego nożami co jakiś czas, by nie tracić estusów. Aha, takie coś. Czaj. Można sobie na przykład tu spaść, spróbować coś znaleźć. Teraz te klucze musimy znaleźć, jebane. Może tamtych, przy tamtych drzwiach chyba mnie nie było jeszcze. Może tam będzie. O kurwa. Dobra, dobra. Once you activate it, take the elevator down one level. Czyli to jest ta. Chyba.
Chyba. To the left will be an entrance to a hallway that leads to a room with barrel warriors. To może tu być. Okej, to musi być tu. Stamina. Diazepam to żeby się ręce nie trzęsły, nie? Jerzy, teraz sobie kurwa rozkminiałem, co ty napisałeś i dopiero teraz mi przyszło do głowy. Że to się tam e, dla snajperów chyba dobre było, nie? Już nawet tego na czacie nie widać, co ty napisałeś, a ja tyle czysto rozkminiałem. O kurwa. Typu. Bo pamiętam, jak w Metal Gear Solid trzeba było iść chyba po diazepam, żeby stoczyć walkę ze Sniper Wolf. Bo inaczej kurwa nie chuja. Znaczy może dało radę, ale ciężko było wycelować. Nie tylko, ogólnie uspokaja, nie utopiając, ale tak mówili, że to dla strzelców wyborowych. No, no, no. Zwiędłe zioło zmierzchu, grudka tytanitu. Dobra, zajebmy te kurwa beczki, bo... No, na P S X-a, no. Tam był diazepam chyba, nie? Ja się stamtąd, ja pierwszy raz tam się zetknąłem z czymś takim w ogóle jak diazepam. Kadzidło, sceptyką. Klucz do wieży jest. Metal Gear Solid miał swój urok, no nie? Teraz jak na to patrzysz, to strasznie przestarzałe, ale to te, te, ta fabułka była zajebista i te, te ich rozmowy przez ten kurwa kodek. I ta, i ta właśnie takie przerysowanie tego wszystkiego, ale z drugiej strony dobre rozkminy na temat właśnie jakiejś takiej tej całej polityki tego tych, tych, tych terrorystów, tego co się dzieje na świecie i tak dalej. To tych, tych e, ge- klonowania i tego typu rzeczy. To, to tak to, to fajne rozkminione. Fajnie, to fajnie to jest rozkminione. Fajna taka kurwa intryga. Metal Gear Solid dla mnie spoko, jak najbardziej. Nawet nie muszą robić remake'u, tylko wiadomo, że można by trochę grafikę podbić. Bo ta gra sama w sobie, ta gra jest coś na zasadzie Gothica, że on jest do, ona jest dobrze, jak jest taka zjebana trochę, bo taka ma być. No, Psychomantis i przepięcie pada, no. To zajebiste to było. Dobra, to zaraz możesz napisać, gdzie jest drugi klucz, jeżeli wiesz. Dzięki oczywiście za podpowiedź. To zbierzemy te klucze chociaż dzisiaj. Bo nie wiem, czy zdążymy na bossa iść jeszcze. Ale byśmy może mieli chociaż klucze. To się cofnę do tego ogniska. I to będziemy mieli punkt wyjściowy. To dzisiaj też nawet niezły streamek z tym kurwa bossem. Nawet, nawet. Udało się pokonać skurwiela. W końcu. <coughs> Sorry. To jest jeden klucz tylko potrzebny? No to chodźcie, sprawdzimy chociaż tego. To spoko. Ty, tutaj jest znowu ta statuetka. Klątwa. Słychać ją. Tu za tą ścianą jest. Oj.
Aha, tam, no, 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 no. Ty, bo on zaraz wstanie bez kitu. Tak. No, że na przykład, o, widzę, że lubisz taką grę, nie? No jak na tamte czasy to był chyba rok dziewięćdziesiąty ósmy. To to było takie kurwa wrażenie, dawało mega. Nie, to co ja robię? Wiesz, na zasadzie nawet, że ktoś rozkminił, że jest taka możliwość, żeby takie coś zrobić w grze, że kurwa... Teraz to lightowo, nie? Ale od tego to, to, to chyba było pierwszy raz, mam wrażenie, gdziekolwiek zrobione. Że kurde... Możesz... Boss ci może przeczytać, kurde, jakie ty gry lubisz, bo z karty pamięci po prostu, nie? A ten trik z padem to w ogóle jest do tej pory mistrzostwo świata i nie wiem, kurwa, jak ktoś na to mógł wpaść, no nie? No bo co tu jeszcze zrobić? Nie wiem, jaka tam była podpowiedź, żeby to zrobić. Nie wiem, czy w ogóle była podpowiedź, żeby to zrobić. Ale to taki hit, że ja pierdolę po prostu. Aha, no to chyba tylko będzie statuetka. I skrzynka. Siema skrzynka. To pójdziemy zobaczyć tego bossa po prostu. I jak będzie trudno, to się dokończy na następnym streamie. Tylko najpierw odpocznę. I teraz...
Chyba tu, nie? I tu już jedynie same trudne bossy z top pięć, o kurwa. No, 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 bo to było takie zabezpieczenie przed piractwem, że w pewnym momencie musiałeś zadzwonić do Meryl, żeby się z nią skontaktować. I czy do kogoś tam, nie pamiętam do kogo, ale musiałeś, bo po prostu musiałeś to zrobić. I częstotliwość, którą musiałeś wbić do kodeka, była na pudełku z grą oryginalną. Jeżeli nie miałeś tego pudełka, to chuj. No ale z drugiej strony, jeżeli można, to, to, ten, ta częstotliwość, ten kod był zawsze taki sam, no nie? Więc to nie, nie mogę tego nazwać zabezpieczeniem może od razu, ale takie trochę, no bo z drugiej strony, jeżeli ktoś ci nie dał tego kodu, a to były czasy, kiedy internet nie śmigał, to, to, to nie pograłeś sobie dalej, no nie? Nie było internetu wtedy za bardzo. Zajebista gierka ogólnie. I... Okej. No tam jeszcze będą... Droga do tego bossa musi być jeszcze przecież. No tak. No siema. Dzięki, że wpadłeś, Jerzy. Trzymaj się, miłego spaceru. Stawcie oczywiście łapeczkę w górę za tą piękną wygraną dzisiaj. Jednym z najtrudniejszych bossów z serii podobno. Okej, chyba. Hola, hola. Co ty gadasz? Co ty gadasz? No to, a, a, a myślałem, że będzie boss. A to jeszcze droga do bossa? W dodatku zjebana.
No tam na górę nie wejdę, możesz już iść dalej. Jeszcze mnie spowolniło coś, kurwa. O jest! I ja pierdolę, ale przesada do tego bossa się dostać. Masakra. Jeszcze ten skurwiel wielki tu. No spierdalaj. Demon kuźni? Już się znamy przecież. Ale przejebana ta droga była. Za każdym razem ich kurwa bić, to przesada. Ja już nie pamiętam, co on tam robił w sumie. Fuck. Na to się zawsze na, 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 nabiorę. No właśnie. Co on robi? O jest.
Ale będzie zabawa. O ja pierdolę. Ale, ale to z tą drogą to przesadzają. Do niego. To jest jebać to, po prostu idę, idziesz przed siebie, bo ten boss sam w sobie jest jebany wystarczająco widocznie. Przecież kto będzie się jeszcze z tymi wszystkimi patałachami za każdym razem pierdolił. Dobrze, że tu jest ognisko chociaż. Ja to przebiegam, wyjebany. Chyba będzie skipowanie raczej. Okej. Kurwa. Myślałem, że nie wybuchnie. Jasne. Przecież nawet mnie nie, fizycznie mnie nawet nie trafi. Emocjonalne. <laughs> O kurwa. No tak, trochę tak. I chuja widać.
I znowu trzeba się wyuczyć tego jego kurwa... No, tego jak on te ciosy, jak się zamachuje długo, nie? Ale też do zrobienia, ten to raczej... Chociaż pamiętam, że trochę się z nim bawiłem, jak był w tej swojej pierwotnej formie. Ciekawe, jak będzie tym razem. Ta droga do niego to jest jakiś kurwa żart. Żeby się z nimi tu pierdolić za każdym razem, to trzeba być chyba, nie wiem, szalonym. Możliwe, że trochę inaczej jest, no. No. Trzeba go wyczuć znowu na nowo. Okej.
Eee, do zrobienia, ale dobra, już dzisiaj sobie odpuścimy. Tu nie ma czasu. Przeniesiemy się do Majuli. Zobaczymy, ile zgonów. Trochę było dzisiaj, bo było walki z ciężkim. O właśnie, w ogóle on powinien zmienić ten ring. No nie? Bo on przecież... Założymy od razu, żeby nie zapomnieć następnym razem. Zjemy sobie, żeby nie zapomnieć. Przeniesiemy się bezpiecznie i cieplutko do Majuli. Tam jest przytulnie. Zerkniemy na zgony. Też dobry streamek dzisiaj mi się wydaje. Tam trzeba było do tego głównego bossa dotrzeć. Pokonałem go, było całkiem fajnie. Fajnie się z nim walczyło. Ten tutaj będzie... Myślę, że nie będzie z nim dużych problemów, no nie. Trzeba sobie przypomnieć jego timing. I nie ma jakoś nie wiadomo ile tego, kurde. trzysta trzynaście zgonów. Nie pamiętam, ile było na początku, ale chyba jeszcze dwieście coś. Dzięki za oglądanie. Jeśli lubicie gry kooperacyjne, sprawdźcie mój drugi kanał, na którym ogrywamy wszystkie gry na minimum dwie osoby. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. A jeśli lubicie brać udział w transmisjach na żywo, zapraszam na kanał Krwawy Joe Live i do zobaczenia na streamach.